Hello! Hello, hello! Nie chcę mu tego robić, ale zabiłbym go. To nie jest ten Joel, o którym ja myślałem, że to on. Ale go zabiję. O proszę, no hejka widzowie, witam na Elverze ponownie, druga część elverowych przygód. Jak widać, jakimś cudem nie zrajdowali nas od razu. A, w sensie, dobra, kto by się rzucał na baskę 2 na 1 z drewna. A więc dzisiaj będzie uczyniony solo gaming, ponieważ przez weekend nie ma hipiskusa. I dzisiaj raczej głównie skupię się na tym, żeby troszeczkę ją rozbudować, polutować jakieś itemy, bo na ostatnim filmie, na ostatnim PvP troszkę się nam straciło, nie można mówić, że nie, bo zaliczyliśmy tutaj dedówę na właśnie, no na tej stacji, na ten gang czterech typa. Najpierw muszę ogarnąć ciuszki dla siebie, wow, bo nie mam zupełnie nic, jeżeli chodzi o to, ale że to Nocto jest tak łatwo znaleźć, to szok. Także dzisiaj po prostu typical gameplay, looting, bieganie po mapce, nic specjalnego. Posiedzę teraz chyba trochę na tym checkpoincie i po prostu postaram się o jakieś itemaski. Ale że tu chłop se ścina drzewa? No ma pewnie jakąś fajną broń, ale wiecie jak to jest, nie? Zawsze można spróbować. Oj tak, to se zaryzykowałem. To już raczej moja śmierć. No nie wierzę, że on tyle hitów dostał. I on wciąż żyje, rozumiecie to? On jest nobem jakimś. Dobra, zabił mnie w końcu. A hej, tutaj ktoś rajdował. Może będą jakieś itemy? No niestety nie, ani jednego itemka w tej bazie nie było. Spadamy dalej. Ale że ja, moi kochani, znalazłem balon, to chyba koks totalny. Możemy sobie tutaj przeskoczyć i to był pokój dalej jeszcze chyba. Nie, mamy tutaj czerwoną kartę, dziękuję bardzo. Zebrałem sobie na przyszłość, może się kiedyś przydać. Gościu strzela do zombiaków? Gościa goni mega zombie? Ale że od razu ja hita dostałem? Serio? No i leży. Nie wiem, po co on się tak rzucał na mnie. Co ty tu miałeś? Miałeś plecak. Fajnie. Dobra, patrzcie, pokażę wam coś. To chciałem wam pokazać. A, o! Siemka. No i zgarniamy itemki i co? I wracamy na bazę, prosta sprawa. W tej gierce nie opłaca się leczyć i tak dalej, jak masz bazę, bo wystarczy strzelić ze suicide'a, tym bardziej, że tutaj nie padają skille, więc szybkie leczonko, świetna sprawa, polecam bardzo serdecznie. Ale że ja sobie tutaj biegnę, a tutaj chłop? A że tam drugi chłop? No tego się nie spodziewałem. Okej, gościu jeden jest za namiotem tam po prostu. Czy nie będą mnie próbowali we dwóch zabić? Jeden dead. Zaraz dobijam drugiego.
Dobra, leży drugi. Uff. Przerabiamy to wszystko szybko na bandaże. A mamy Valentina z tego jednego chłopa. Ej, ten puk nie jest taki zły, wam powiem. Tutaj chyba posypało itami, co? Posypało itami. Jest deto. O, znieśliśmy itemy. Ogólnie to muszę się pozbyć teraz wszystkiego z siebie i chyba lecę na szybko ściąć drzewka. Dobra, nastawiałem szaf dookoła łóżka hipiskusa. Ja mam nadzieję, że on będzie mógł się respić mimo tego i nie wpłynie to jakoś na resp. To jest unturned, tutaj takie rzeczy mogą się wydarzyć. Ale że z randomowego zombiaka mi reflection wypadł. Dobra, widzę typa, którego biją zombiaki. Zaraz się na niego zaczaimy. <gasps> A tu sobie drugi jeszcze jedzie, co tu się dzieje? I ma good stuff, dwóch typa. Dobra, oni biegają tam po stacji i ją lutują. Nie wiem, czy ja mogę tutaj cokolwiek zrobić. Okej, goście są tam na samym końcu. Dobra, już wiedzą o mnie, więc jestem w tak zwanej dupie. Jeden po hitach. Ja też po hitach. Wszyscy zadowoleni, nie? Jest stresik, jest lekki stresik, nie powiem, że nie. Nie wierzę, nie wierzę, nie wiem, ile mu musiało zostać HP, ale musiał być już naprawdę low. Fuck. Strasznie źle to zrobiłem, chujowo, że mnie zobaczyli wcześniej, no ale zdarza się, czasami trzeba zginąć. Żeby się człowiek nauczył. Zobaczymy, czy mnie zlutują w ogóle całego. Goście zostawili tylko ze mnie ciuszki i tego reflection. Nie wiem, czy po to wracać w ogóle, czy jest sens. Pomyślę. Aaaa! Co to było?
Czy to ty?
Kampią mi jakieś Polaki pod bazą, co to ma być? <laughs> Wcelowani!
Kurde! Dobra, chodź, Bartek, idziemy.
<laughs> Nie no, nopki myślą, że się człowiek nabierze na patent z tym, że dobra, chodź spadamy. Nie chce mi się grać, jak mi nopki kampią pod bazą, więc chyba sobie na chwilę lognę, tak mi się wydaje. Bo to nie ma najmniejszego sensu. Nie wiem, czy oni sobie pójdą, czy nie. Jeżeli oni wiedzą, że to jestem ja, to się może różnie skończyć, więc wylane w to w sumie. Może wrócę tutaj jeszcze później, coś po farmie sobie. Są dalej, słyszałem, jak safety broni zmienia. <laughs> Dobra, ja logam, sayonara. O, ale że ja wbiłem akurat jak full moon jest? O, i nikt bazy nie zrajdował, fajnie. Dobra, także wróciłem po tej kamperce od Polaków. U was to było cięcie, ja wróciłem sobie następnego dnia. Niedziela jest dzisiaj. I będziemy uczyniali sobie dalszy gaming. Dobra, ogólnie sytuacja wygląda tak, że znalazłem sobie tutaj czyjeś itemki. Nie wiem, ale powiem wam, że nie narzekam, bo ammo do puka mnóstwo, są medy i dużo skrapa. A co mi jest teraz potrzebne? Skrap. Nie no i taki lucik na start, moi drodzy widzowie, to jest dobrze rozpoczęty dzień, naprawdę. Oj, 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 jeszcze nie poszedłem na bazę. A tu proszę, patrzcie, jaki podarunek mi wleciał fajny.
Jeden dead. Nie wierzę, no nie wierzę, nie wierzę, ja go mogłem na luzie zabić przecież. Dobra, tyle było z lutu, został plecaczek i trochę shitu, ale gówno się stało, wiecie co, widzowie. Za długo kampiłem na typa w ogóle, bo jak on tutaj biegał dookoła, to ten drugi już chyba lutował i no, to po prostu trwało za długo. O proszę, ale że tutaj chłop na dole pode mną biega. No nic nie ma, tylko kostki militarne, ciuchy. Dobra, zabity. Zbierzemy go tak czy siak oczywiście, bo... Dobra, jeszcze mnie obił, nie wiem, tutaj z rączki to się czasami bije więcej niż z czegokolwiek innego, bez kitu. Dobra, raszujemy nubka. Nie, co? Wow, co ciekawe, gość zostawił trochę rzeczy. I to takich nawet fajnych, bo zostawił mi pompę. O kurwa. No i zdedałeś. Karma wraca zawsze i wszędzie. Dokąd mi tutaj? Gość chciał sobie przyjść zlutować. I cyk, na heada. Zaraz pójdziemy go zlutować. Dobra, jakiś naked biegnie po lucik. O, nie, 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 gość. Wypad. Moja. Tak jak mówię. O, super. I to, o! Wróciłem się na checkpoint i uwaga, moi drodzy, sporo itemów tutaj zostało. Spoko sprawa. Pozbieram sobie to zaraz, zaniosę do baski, bo item to item. Dobra, chłopcy tutaj cisną na motorku. Ja stąd spadam. Ja nie będę się bił. Mam dużo itemów, dwa boksy ammo, więc trzeba to odłożyć, polutowane, polutowane. No ale on to we świry, trochę przerwy, ogarniałem sobie w bazie, trochę sprzątałem po szafach, sobie poukładałem bronie do broni, ammo do ammo, wiecie, tak żeby chociaż część w bazie mieć pod ręką, tu i tak jest syf akurat i tutaj w szafach też jest. W ogóle jak tak sobie myślę, jakie są plusy tej mapy i tego, co tutaj oni wprowadzili, to wiecie co wam powiem? Według mnie jednym z największych plusów jest to, że możecie sobie broń... O, ale że ja scope'a sobie znalazłem pierwszy raz, ale fajniutki. Co jest plusem, to że możecie... Dobra, nie mam rozwalonej broni, ale o, to jest dobry przykład. Możecie sobie broń naprawiać praktycznie każdą bez blowtorcha i bez skilli. No i to jest super gościu, zabije mi ognistego. Ja nie będę musiał tego sam robić. Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. <laughs> Ale chłop się przestraszył.
I have to go. Yes?
Wypierdalaj. Uczyniamy kamperkę dalej, na trzeźwo się nie da. O, no i essa. Wjechał jakiś chłop z ganem. Niech pozabija ich, a ja zabiję go i będzie fajnie.
No i siema. Powiecie, że przykampione? A ja powiem, że tak. Miał parę fajnych itemów, ale to nie są cuda. Nie no, powiem wam widzowie, że kozak, teraz mam pełno ammo. No nie wiem, to jest moja ulubiona broń tutaj, bez kitu. Okej, kochani widzowie, jest przypał, bo tutaj, żeby zrobić w ogóle vault doory, albo lockery, albo cokolwiek innego, potrzebny jest ten board. Ciężko to ogarnąć, to jest chyba tylko z Dead Zone'a i z Hordy, jeżeli chodzi o loot. Ja tego nie ogarnę sobie. I tutaj pojawia się malutki problem. Naprawdę chyba trzeba się zacząć fokusować na odblokowaniu sobie NPC-ów. Dobra, pokczam, dokraftowałem szaf w mojej klitce z metalu. No także trzeba przystopować trochę z lootingiem checkpointu. Nie powiem, że fajnie, fajnie się tam farmi jakiś scrapik, bronie, ammo. Ale potrzebujemy ogarnąć tą hordę naprawdę, bo jeżeli chcemy wejść w jakiś dalszy gameplay, to naprawdę trzeba sobie ten safe zone odblokować koniecznie. Chłop ucieka przed zombiakami, jestem ciekawy, czy on może mieć jakiś staw, czy nie. Nie no, przekonamy się zabijając go po prostu. Zombie się rozchodzą i super. Cyk, ja sobie podnoszę bandażyk i lecimy dalej. Chłop z gunem czy bez guna? O kurwa. Tam po drugiej stronie śmiga, idę go zabić. Niech sobie nie pozwala na za dużo. Serio? I coś, że on to przeżył, tak? A ja tu się wykrwawię, tak? Dobra. O, i siup. No, wyczekane, wyczekane, ale się udało, proszę. Wpadło ammo, wpadło ammo. Ale ty kampisz, nobie. To jest survivalowy świat, kochani. Tutaj liczą się zdobyte przedmioty, a nie to, czy się kampi, czy się nie kampi. <laughs> Nie no, żartuję. To się uznajmy, że się w jakimś stopniu liczy, ale co ja mogę zrobić, jak chłop siedzi na wieży, to przecież nie będę go na wieżę raszował, tym bardziej, że z bronią. Jak widzieliście jakąś tam, to i tak by mógł mnie zabić. Nie ma sensu. Nie ma sensu ginąć niepotrzebnie. Ale że ja podchodzę sobie do szafy, tak randomowo. Ja tu dressingi znajduję. Mesh, scrap.
Who's your name? What's your name, bro?
My name is Bob.
Only Bob I can see is Bob Sucker, and he's a bitch.
No, no, he's not a Bob Sucker, he's Bob Retard. Retard, sorry. I don't have any gun, man. What the fuck? Ale gdzie on się kampi? Ten chłop siedzi na tym molu cały dzień. Ja bym naprawdę chciał jego masne itemki. Bo musiałbym rozkminić, gdzie on jest. Hello! Dobra, już wiem, gdzie on siedzi. Hello! Hello, hello! Nie chcę mu tego robić, ale zabiłbym go. To nie jest ten Joel, o którym ja myślałem, że to on.
Voice change.
Ale go zabiję. Zapytacie się może, dlaczego popełniłem tą straszną zbrodnię? No dlatego, żeby mieć itemy, no innych powodów nie ma. Zawijam to wszystko, co ten gość miał i trochę się odbiłem po tych moich deadach tutaj i tyle, spadam stąd, miło było. Dzięki za itemy, coś i eluwa. Złota zasada gierek survivalowych. Gościu, nie ufaj nikomu, naprawdę. Nie ufaj nigdy. No proszę, zobaczcie, ile itemeczków zostało tutaj przyniesionych do bazy. Tutaj w ogóle mamy zestaw małego snajpera. Dobra, ogólnie to idę teraz na farmę scrapa. Muszę sobie wyfarmić na okna, na te bulletproof lasy, bo... No i przykro mi, chłopie. Ale on nawet nic nie miał. Łe, łe. Oj widzowie, ale się gówno stało. Chyba przez przypadek przerobiłem pikaksa na scrap i tyle z mojego pikaksa było. Oj kochani, farcik, aż idę do bazy to odłożyć, ale Alicka wpadła i ja w szoku, ja w szoku, ja w szoku. Ogólnie, moi drodzy, powiem wam, że poczytałem troszeczkę czat i opłaca się tutaj łowić ryby, bo ponoć mogą z tego dropnąć też komponenty do craftingu i nie wiem, czy się tym w wolnej chwili nie zajmę. Chociaż to musi być trochę nudne zajęcie, ale jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba, co nie? Dobra, ja w końcu wstawiłem 3 te szyby. Wstawię sobie jeszcze zaraz drzwi tutaj do baski, żeby mi nikt nie wbijał, bo sobie robię takiego, no, nazwijmy to airlocka, okej. Taki mały airlock, wiecie, bo tu mam jedne drzwi, drugie drzwi i tak dalej, to żeby podczas przechodzenia tutaj po prostu pomiędzy tym nikt mnie tutaj nigdy nie zabił. Szybki mam w razie jakichś doorcamperów, bo dobrze wiemy, że to się dzieje, w sensie te szyby i tak za wiele nie dadzą, najlepiej jest się rozejrzeć z góry po prostu, ale co chciałem powiedzieć? A, nie pamiętam.